Proszę Państwa, spotkaliśmy się dzisiaj w Państwa sołectwie Polesie na wyborach sprawozdawczo-wyborczych sołtysa wsi Polesie.
Z okazji zakończenia kadencji 2006-2010 wyrazy uznania za pełną zaangażowania pracę dla dobra społeczności lokalnej, dziękując za wysiłek włożony na rzecz rozwoju naszej gminy, życząc dalszych sukcesów w życiu osobistym i pracy zawodowej. Otrzymałam również z okazji dwudziestolecia samorządu gminnego Srebrny Krzyż Zasługi oraz legitymację podpisaną przez prezydenta Rzeczypospolitej. Dziękuję wszystkim mieszkańcom całego sołectwa, władzom gminnym, powiatowym, radnym, Radzie Sołeckiej za wsparcie mnie, pomoc i współpracę. Do tego sprawozdania chciałam dopowiedzieć takie trzy ważne sprawy, które na pewno wszyscy o tym nie wiedzą, a musiałam to przeżyć osobiście i po prostu muszę wam to powiedzieć, które to załatwiałam. Są to, pokrótce powiem tylko, na przykład słupy, które były na środku ścieżki rowerowej, musiałam to dokładnie zabiegać o to, żeby były przestawione, żeby wam nie przeszkadzało w czasie jazdy rowerem. Kosztowało to dużo zdrowia, ale w uzgodnieniu, wtedy byłam jeszcze radną, jakoś mi się to udało załatwić. Następnie miałam też problemy ze ścieżką rowerową, gdzie na Polesiu chciano położyć asfalt. Ja po prostu nie zgodziłam się na to, że cała 2/3 mieszkańców ma kostkę, a chcieli założyć asfalt. Za pięć dwunasta załatwiłam to. Jeszcze raz proszę o, jeżeli Państwo uważacie, decydujący głos należy do Was, wy mieszkańcy decydujecie o tym, czy ja zostanę sołtysem, czy nie zostanę, to jest wasz głos i wasze sumienie. Jeśli nie zasługuję na to, no to nie, a jeśli zasługuję, to proszę o głos. Decyzja należy do was, jest to w waszych rękach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przypominam Państwu, że sołtysów i członków Rady Sołeckiej wybieranych spośród tutaj Państwa w głosowaniu tajnym, bezpośrednim, mogą głosować na te osoby, na tych kandydatów, osoby stale zamieszkałe w sołectwie, uprawnione do głosowania i osoby te muszą być pełnoletnie, żeby było wiadome, kto jest uprawniony do głosowania. Tak, alfabetycznie. Czyli pierwsza będzie pani Żonera, druga pani
Siedź, siedź, będziesz widzieć w gazecie. Zajdziesz do domu, włączysz gazetę.
Pani Tereso, ma Pani pieczątkę? To proszę bardzo, bo to muszą wysypywać kartę.
Komisja skrutacyjna wydała 112 kart, oddano 110 ważnych głosów, 2 głosy nieważne i czytam ilość zebranych głosów. Teresa Gonera 46, Barbara Szuberska 64. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że na sołtysa wsi Polesie Sopel wybrano panią Barbarę Szuberską.
Dziękuję Wam bardzo, wszystkim mieszkańcom ogólnie Polesia i Sopla i życzę nowej pani sołtys, żeby po prostu nie była tak traktowana, proszę o spokój, żeby nie była tak traktowana jak ja, tylko co kadencję żeście chcieliście mnie zniszczyć. Zawsze, bo była ta klika wasza, taka mocna, silna, która chcieliście mnie zawsze, co kadencję zawsze uważaliście, że ja nic nie robię. Docenili moją pracę nie tylko Urząd Gminy, docenił moją pracę Starostwo powiatowe, dostrzegł moją pracę Powiatowy Zarząd Dróg. I chciałabym, żeby nowa pani sołtys też była tak po prostu dostrzegana przez nich i po prostu miała taką satysfakcję, bo ja chciałabym tylko, żeby jeden pan z Sokolnik się dowiedział, że ja już nie jestem sołtysem, który w ubiegłym roku w Domu Kultury mi powiedział takie słowo.
Sprawdzimy to. Tylko prawda.
Pani to tam będzie wiecznie sołtysem. No i chciałabym naprawdę, żeby on się dowiedział. Nie wiem, czy będę miała możliwość się z nim spotkać, ale myślę także, że tam także on osądzi nie tylko mnie, ale i was wszystkich razem.
Chodniki wody,
Dziękuję wam jeszcze raz i życzę wam powodzenia i dużo zdrowia.
Proszę Państwa, no mnie nie pozostaje nic podziękować pani sołtys, która była. Dziękuję za te lata współpracy w pierwszej i drugiej kadencji.
Trzeciej.
No tak, ale pani pierwszej i drugiej i teraz trzeciej to ja nie byłem radnym. Taka jest demokracja, pani sołtys, no i trzeba się z nią pogodzić po prostu.
No ja się zgadzam. No ja się godzę.
Gratuluję Basi, że została nowym sołtysem.
Prawda boli, ale
Ja jako radny jestem obowiązany współpracować ze wszystkimi i deklaruję tutaj współpracę, bo to inaczej nie może być.
ktoś leży, a ktoś żyje.
Na tym polega demokracja, to jest kwintesencja demokracji.